Cześć wszystkim, robimy ranking oto tych demonów i K-pop. O, pamiętam go, oglądałam. I nie pamiętam w ogóle, jak on się nazywał, ale dajmy go na szóstkę, bo był fajny. O, mój ulubiony. <laughs> Czwórka. M- Zoe, trójka. O, ten mi się nie podoba. Ósemka. O nie, ten dziewiątka. Mira, pierwsze. O, to była ta ich. No nie pamiętam jaka, ale dajmy ją na siódemkę. O, doktor! On był okropny, daj go na dziesiątkę. O, to był słodziutki, ten, ten idzie na piątkę. A Rumi na dwójkę. Tak oto reprez... Tak oto się prezentuje mój ranking. Napiszcie w komentarzach, jaki... co byście tu zmienili. Pa, widzimy się później.